Sportowo wyskoczyłem, no ale to z roboty bezpośrednio. Jeszcze przemarznięty jestem, za chwilę wypiję trochę tej herbaty, żeby się pani kierowniczka nie obraziła, że przygotowała mi.
Na życzenie pana gorąca herbata.
To ja z ogromną chęcią, bo naprawdę przemarzliśmy dzisiaj od rana, jeździmy, jeździmy po okolicy i byliśmy. Czy państwo znają tutaj niedaleko Jasła Trzcinicę? Kogo ja pytam, nie? <laughs> Ale obłęd. Ta Trzcinica jest po prostu coś pięknego. To jest naprawdę skansen, albo właściwie ośrodek na naprawdę wysokim światowym poziomie. To należy być dumnym. To państwo powinni być dumnymi, że mają coś takiego pięknego w okolicy. Ja jestem pod wrażeniem ogromnym.
Nie tylko Karpacką Troję mamy, mamy dużo ciekawych rzeczy.
No tak, ale tam dookoła tej karpackiej Troi ja bym postawił kilka ośrodków wypoczynkowych różnych i spa i tak dalej. Nie no, super to by było, ale od razu by tłumy, zamiast do Kołobrzegu tłumy by przyjeżdżały tutaj.
Mamy i Bawicz Zdrój przyjeżdżają tutaj i do Krosna, do nas.
O, też i zostawialiby pieniądze i byśmy byli bogaci i szczęśliwi i żaden kryzys nas nie rusza i w ogóle byłoby cudownie. No dobrze, pozwolą Państwo na łyka herbaty. Tytułem wstępu powiem, skąd się to wzięło, że ten kret, który macha rękami cały czas po mapie, nagle się zabrał za pisanie książek. To najpierw o tym powiem, a nie o samej książce. Bo książka Planeta według Kreta to kolejna i jak pani się świetnie przygotowała w ogóle. Dziękuję. <laughs> 3 miesiące. A właśnie. Dobrze, to jeszcze jedna rzecz. Miałem bardzo przeprosić. Ja z góry bardzo przepraszam, bo miałem tutaj być i w drodze do Państwa wysiadłem. W drodze do Państwa wysiadł mi kręgosłup, ale tak mi trzasnęło. To między innymi też mały Franek. Wyjmując małego Franka z łóżeczka, bardzo nie stosowałem się do zaleceń jednego pana lekarza, Hindusa, który mnie kiedyś przestrzegał, że wy, Europejczycy, mówi do mnie pan Hindus, jesteście głupi, powinniście się schylać i dźwigać ciężary tak jak nasze kobiety indyjskie, a nie tak jak wam się... Franio to jest kawał klocka. Rok i 8 miesięcy, a wszyscy mówią, że wygląda na 2,5 roku albo i 3. Ja go wcale tak nie wykarmiam, ale tak te dzieci mają już. <laughs> Słuszną linię obrała nasza władza, jak to było na filmie Miś. I jak wyciągam tego małego Frania, to wtedy akurat jak miałem jechać, właśnie go tak wyciągnąłem, że potem wsiadłem do samochodu na 50. kilometrze od Warszawy Nie dałem rady. No i zadzwoniłem, musieliśmy odwołać. No, nie dałem rady. Najgorsze to jest to, że ja potem miałem dyżury w telewizji, nie mogłem ich zamienić. I tak, nawet nie mogłem ruszać ręką przy tej mapie. To jest katastrofa. Także nie życzę nikomu, nawet największym wrogom, żeby coś się z kręgosłupem stało. Teraz już jest dobrze, nie podnoszę specjalnie. Nawet przywiozłem trochę książek, co kolega dźwigał, teraz on <laughs> będzie cierpiał. I jeszcze raz Państwa za to przepraszam, że wtedy mnie nie było. Teraz jestem, będę dawał siebie z nawiązką, jeżeli tylko będą Państwo chcieli. A teraz już zacznę opowiadać. Metoda na realizowanie pewnej idei. To ja mam taką ideę fix, którą sobie już bardzo dawno temu zakodowałem. Już wtedy tak naprawdę, gdy zacząłem pracować jako dziennikarz, kiedy chciałem robić te programy o zwierzętach, myślałem, że można w jakiś sposób, mając dostęp do mediów, wpłynąć edukacyjnie na zmiany myślenia. Wtedy myślałem o tym, żeby ratować ten świat i tę naszą planetę. I ratować naszą planetę można na różne sposoby, można robiąc filmy przyrodnicze, bo w końcu uwrażliwiamy wszystkich, robiąc takie filmy. I to była moja taka pierwsza idea, która mi przyświecała. A potem stwierdziłem, że są jeszcze inne bardzo doraźne sprawy, które trzeba poruszyć i których mogę się, to są zadania powiedzmy, których mogę się podjąć właśnie w mojej działalności dziennikarskiej. Żeby już nie uderzać w górne C, to powiem po prostu. Pomyślałem sobie, że mam odpowiednie ku temu doświadczenie. Proszę odebrać. <laughs> Mam odpowiednie już ku temu doświadczenie, bo najeździłem się trochę po tym świecie, mam dosyć sporo też zaplecza akademickiego, bo ja dosyć dużo rzeczy studiowałem. Przede wszystkim, żeby uciec przed wojskiem. Bo to jak człowiek chce uciec przed wojskiem, to studiuje. <laughs> Poza tym jestem niezwykle towarzyskim typem i lubię towarzystwo miłych kobiet <laughs> też, a studentek zawsze więcej, przynajmniej na takich humanistycznych kierunkach. Także wybierałem takie studentki, kierunki, żeby <laughs> też, żeby było jak najdłużej i najprzyjemniej. O. <laughs> I w pewnym momencie uświadomiłem sobie, że mam dosyć sporo, dosyć potężnie wygląda życie na tym Madagaskarze. Nie trudno się dziwić, że ta wyspa spada w jakąś niesamowitą otchłań i że przychylność różnych władz i różnych decydentów za naprawdę mierne grosze.
Problem polega na tym, że jeszcze Brytyjczycy czy Francuzi, jak kolonizowali ten świat, to oni postanawiali tam mieszkać.